Jak powiesz po angielsku ile? How many albo how much? Wiesz już co nieco o rzeczownikach policzalnych i niepoliczalnych. How many zawsze łączymy z rzeczownikami policzalnymi. Ile jest rowerów? How many bikes are there? Ile masz pomidorów? How many tomatoes have you got? Natomiast how much zawsze łączymy z rzeczownikami niepoliczalnymi. Ile jest sera? How much cheese there?
Is
Ile masz soku? How much juice have you got? Uwaga! W języku angielskim pieniądze, money, są zawsze niepoliczalne. Ile masz pieniędzy? How much money have you got?
Pamiętaj, jeśli pytasz, ile opakowań jest danego produktu, jedzenia lub picia, to zamiast how much musisz użyć how many. Look. Ile jest coli? How much cola is there? Ale ile jest puszek coli? How many cans of cola are there? Ile jest wody? How much water is there? But ile jest butelek wody? How many bottles of water are there? Ile masz sera? How much cheese have you got? But ile masz plasterków sera? How many slices of cheese have you got?